Zdaje się, że szykuje się kolejna ofiara potężnego otwarcia Ponzianiego. Fajnie, bo już ponad trzysta osób zapisało się do Cebularza Lublin i wrzucacie mi partię, jak tam łoicie oponentów w, ty, w tym otwarciu. Bardzo przyjemnie się to ogląda, przyznaję. No dobra, więc tutaj oczywiście uderzymy sobie elegancko w centrum, czyli znana klasyka. Jeżeli przeciwnik zbije, no to wtedy oczywiście wchodzi E pięć, no i ten skoczek na F sześć nie ma zbyt stabilnej pozycji. Jeżeli nastąpi bicie na E cztery, no to ja wtedy odbiję sobie na E pięć, pogoniec C pięć. Jest oczywiście bardzo ciekawy wariant, goniec C cztery, gdzie tam poświęcamy punkt F dwa, ale jesteśmy w stanie zakręcić kołowrotek oponentem, atakując punkt F siedem, także przyjemna sytuacja. Dobra, nastąpiło tutaj bicie, w ogóle zawodnik z Indonezji, także ciekawe flagi się tutaj złożyły. Też na Discordzie klubowym w zakładce Socjale znajdziecie logo klubu, które możecie sobie elegancko ustawić na profilowe na chess kropka comie, żeby tutaj była identyfikacja z klubem, także zachęcam. No dobra, także co tutaj przeciwnik zrobi? No właściwie niezależnie co tam będzie kombinował. Wow! Dobra, jednak odwołuję to, co chciałem powiedzieć, bo chciałem powiedzieć, że niezależnie co zrobi, to ja zbiję tutaj. No ale jeżeli zagrał coś tak głupiego, no to <laughs> oczywiście zmienię plan, no i po prostu odbiję. Podejrzewam, że on sobie policzył, że zagra hetman E siedem, no ale szanujmy się, no wtedy ja zagram, ja zagram po prostu hetman E dwa, no i oczywiście tego skoczka nie oddam, więc po sześciu ruchach mamy tutaj wygraną pozycję już. Więc no to jest szokujące. To jest naprawdę szokujące, jak tutaj zawodnicy świrują, kiedy zagra im się otwarcie Ponzianiego. Naprawdę, to jest moje trenerskie odkrycie tego roku. C trzy w trzecim posunięciu. No czarny po prostu nie ma zielonego pojęcia, co też w tej sytuacji się dzieje. Dobra, wiecie co? Kurczę, może nawet nie będę oddawał tutaj pionka. Tak totalnie na chama zagram tutaj F cztery. Na pewno można było zrobić roszadę, no w sytuacji, kiedy mam figurę więcej, no to mogę sobie na bardzo dużo pozwolić.
No ale też nie ma sensu oddawać materiału, kiedy nie muszę. Także na spokojnie, na, na czysto, no może nie do końca na czysto, bo jednak pionka oddaliśmy, no ale praktycznie na czysto mamy figurę więcej, więc jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i teraz stara zasada, czyli masz przewagę, wymieniaj. Tę zasadę tutaj zastosujemy. Jakieś goniec D trzy, może coś tam na punkt H siedem zerkniemy, albo też proste rzeczy typu H trzy. W takiej sytuacji ważne jest to, żeby się nie śpieszyć. Ja mając figurę więcej, nie muszę już nic udowadniać w tej pozycji. Po prostu wystarczy, że powymieniam i będę w stanie oponenta ograć. Także nie ma co świrować, na spokojnie, proste szachy i oponenci będą spadali z rowerków. No dobra, no to chyba wobec tego zbijemy. No, wymiana hetmanów jest bardzo okej dla nas. Troszeczkę tam symboliczna jakaś aktywność po stronie przeciwnika się pojawi. No tutaj muszę też uważać, żeby nie stracić na E dwa, no ale oczywiście nie jest to nic specjalnego. Po prostu sobie odchodzimy na C cztery, zaraz wjedziemy też na E pięć. Dobra, to nie mam zielonego pojęcia, po co on zagrał, no ale praktycznie każda wymiana jest na korzyść dla nas, więc myślę, że proste i zarazem skuteczne podejście. No dobra, bitka na C trzy. Kurde, tutaj no mam nieodparte wrażenie, że przeciwnik trochę spiskuje na naszą korzyść. Wiecie co? O dziwo zbiję sobie tym pionkiem. Ja wiem, że na pierwszy rzut oka wygląda to głupio, ale po prostu nie chcę tego skoczka przeciwnika tutaj wpuszczać. I cyk, patrzymy, co chce przeciwnik. Przeciwnik chce zagrać B pięć, no to my oczywiście mu to B pięć odbieramy. Także mm, proste, skuteczne podejście. No i jeszcze dodatkowo, kiedy przeciwnik się osłabił, no to będziemy mieli tutaj opcję atakowania po tej linii B, więc jakiś tam zawsze dodatkowy atucik się pojawia. Cyk, robimy, otwieramy sobie opcję, żeby tego gońca rozwinąć, także hops, wkraczamy tutaj do akcji, no i cyk, kasujemy, co tam przeciwnik oddaje. W sumie może nawet nie powinienem tego pionka brać, bo tutaj jego skoczka wpuściłem. No ale Luzik arbuzik. No mamy figurę więcej, więc w takiej sytuacji naprawdę na wiele, wiele można sobie pozwolić, a pozycja i tak będzie bardzo dobra. No ale właśnie wydaje mi się, że tutaj popełniłem błąd, bo mm, dałem przeciwnikowi kontrę. Oczywiście ta kontra y, nie zapewni mu wyrównania. Y, nie ma takiej fizycznej możliwości po prostu. No ale jednak y, bez sensu, że jakkolwiek sobie tutaj życie utrudniam, tak? No dobra, zagrajmy, zagrajmy goniec B pięć wobec tego, więc jest atak na wieżę przeciwnika. No i teraz co, no grzecznie się obronimy. No troszeczkę to sprawia, że realizacja przewagi zwolni, no ale przewaga oczywiście cały czas pozostaje kolosalna. E, dobra, no to chyba mogę sobie coś takiego zagrać. No oczywiście ten goniec kontroluje pole D trzy, więc luzik arbuzik pod tym względem. Ale, ale to jest ważne. To jest wbrew pozorom bardzo ważne, bo ten pion A sześć właściwie do niczego nie był mi potrzebny. A dopuściłem do jakiejkolwiek aktywności przeciwnika, więc, więc to był wbrew pozorom spory błąd. Spory błąd w realizacji przewagi. No ale dobra, po raz kolejny otwarcie Ponzianiego perfekcyjnie, perfekcyjnie zadziałało, także super. No i teraz gramy tutaj czarnymi, więc klasycznie, jak to w cebularzowym repertuarze debiutowym, odpalamy obronę sycylijską już na samym starcie. No i będzie tutaj próba ustawienia hiperprzyspieszonego smoka. Tak jak widzicie, już w drugim posunięciu przeciwnik nie ma zielonego pojęcia, co się tutaj dzieje. Obrona sycylijska jest przerażającym otwarciem. Okej, skoczek C trzy. Tutaj na wiele sposobów można podejść do tematu. Zagram sobie skoczek C sześć. Okej. Zazwyczaj zawodnicy grają goniec B pięć i wtedy my wchodzimy na D cztery. Centralizujemy sobie tego skoczka, jednocześnie chcemy zgarnąć parę gońców, więc to miejcie na radarze. Jeżeli chodzi o G sześć, w tym momencie wtedy D cztery bywa dosyć nieprzyjemne. To warto mieć na uwadze, ale też jest to grywalna opcja. A trzy. A trzy jest jakimś ruchem, czy dobrym? No wątpię. Prawdopodobnie przeciwnik chce zagrać B cztery i zrobić taki gambit. No ja tutaj mam proste lekarstwo na to.
Czyli jak zwykle ustawienie gońca na długiej przekątnej jest dla nas bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem. Dobra, okej. Myślałem, że przeciwnik chce tutaj jakieś B cztery grać, ale jednak się okazało, że chce on grać jakieś głupoty. No to cóż, D sześć, E sześć, skoczek E siedem. To jest twoje standardowe ustawienie, jeżeli przeciwnik coś świruje. Jeżeli przeciwnik jakieś głupoty ustawia, ustaw się w ten sposób, zrób roszadę, przygotuj sobie D pięć albo B sześć goniec B siedem i później D pięć. To jest solidna pozycja, wszystko masz elegancko zabezpieczone, jesteś przygotowany do uderzenia w centrum, więc to jest po prostu ideał. E, dobra, wygląda, jakby przeciwnik planował zagrać D cztery, tak właściwie, co nie? Pytanie, czy ja tego D cztery się boję? No odpowiedź brzmi, że się nie boję. Bo zawsze jak on zagra D cztery, ja będę w stanie skontrolować ruchem D pięć. Dobra, D trzy. Eee, nie wiem, nie wiem o co chodzi, nie mam zielonego pojęcia, e, co tutaj ten poeta tworzy, ale no jest to coś dziwnego. W takiej sytuacji bardzo często przeciwnik będzie chciał po- postawić hetmana na D dwa i wymienić gońce, grając goniec H sześć. Więc po ruchu goniec G pięć często dobrym pomysłem jest wtrącenie posunięcia H sześć, no bo wtedy zawsze jesteśmy w stanie zagrać król H siedem i ten goniec na H sześć nie wejdzie. Natomiast w tym przypadku y, przeciwnik oczywiście podwalił piona na B dwa. Zawsze, ale to zawsze, ale to zawsze musisz się rozglądać po tej długiej przekątnej. Goniec z G siedem w przyspieszonym smoku jest twoją główną bronią i musisz na niego zawsze zwracać uwagę. Nie chcę tego pionka zjadać. Jeden pionek mi wystarczy do wygrania, a tutaj mogłyby być problemy po tych czarnych polach, gdybym tam zbił. Mogłyby być też problemy z gońcem, więc lepiej problemów unikać. No i teraz wracamy do wyjściowego, fajnego planu, czyli uderzamy tutaj w centrum. No i zobaczymy, co tutaj przeciwnik będzie robił dalej. Ok, no to wrzucimy sobie H sześć, żeby te, ten plan przeciwnikowi odebrać. No i teraz goniec E sześć, kontynuacja rozwoju, hetman D siedem zagramy, już jakieś ofiary na H trzy będą wchodziły w grę, dodatkowo jakieś G pięć, F pięć też bardzo często jest fajnym planem. Także solidne ustawienie, bardzo dobra synergia w naszej pozycji, czyli figury sobie wzajemnie pomagają, a nie sobie przeszkadzają.
Więc to jest też bardzo istotne. Dobra, za tym gońcem jakoś bardzo nie będziemy tęsknili. Jesteśmy w stanie dopuścić taką wymianę, ponieważ jak przeciwnik zbije, odbijemy pionem, będziemy mieli bardzo mocne centrum, no i też linia F nam się otwiera do atakowania, więc oczywiście no ja nie jestem fanem oddawania pary gońców, ale no, czasami warto, czasami się to po prostu opłaca. No dobra, więc tutaj skoczek F pięć, kontynuujemy aktywizację. Tego gońca, no może, no chyba będziemy chcieli wymienić, bo tutaj przeciwnik miałby niezmo, niezłą kontrolę, e, niezłą kontrolę w centrum, więc lepiej do tego nie dopuścić. No i teraz zagram B sześć. Oczywiście zanim zagrałem B sześć, to sprawdziłem, czy przeciwnik jest w stanie w jakiś sposób podwójnie zaatakować skoczka, ale nie jest w stanie, więc mój dalszy plan hetman D sześć, zerknę na tego pionka, rozwiążę się, no i będę się dalej aktywizował, więc to wygląda naprawdę bardzo zdrowo, bardzo dobrze. Mhm. No szczerze powiedziawszy, to nie wiem, jaki jest plan przeciwnika. Oczywiście mam taki automat wyrobiony, że po każdym ruchu przeciwnika zastanawiam się, co chce przeciwnik, ale tutaj yy, no nie umiałem znaleźć odpowiedzi yy, na, na tę yy, zagadkę, yy, prawdę powiedziawszy. Okej, no jakaś tutaj presja na piona może się pojawić, no ale chyba nic specjalnego. Proste skoczek E pięć, powymieniamy tutaj materiał, przejdziemy sobie do końcówki z pionem więcej. No trzeba jeszcze uważać w tej sytuacji, ponieważ istnieje szansa, że pójdziemy na jakieś różnopolowe gońce. I tego wolałbym raczej uniknąć, no bo wiadomo, że różnopolowe gońce równa się jakieś tam tendencje, tendencje remisowe. No dobra, więc tutaj chcemy przestawić piony na białe pola. Przeciwnik ma białopolowego gońca, więc w momencie, kiedy nasze piony przejdą na białe pola, to ten goniec zostanie no, całkowicie odcięty od świata żywych. Więc ten stan rzeczy jak najbardziej nam się podoba. Okej, no to tutaj bijemy. Oczywiście pion A trzy niebroniony, więc też jest to fajny gratis w tej całej konfiguracji. No i zobaczcie, co ten goniec robi. No stoi i płacze, tak?
No dobra, więc zgarniamy kolejnego piona i to mi się właśnie bardzo podoba w tej obronie sycylijskiej. Fajne, proste ustawienie, e, agresywne, figury współpracują, król bezpieczny. E, to jest, to jest fajne, że jeżeli ktoś nie wie, jak grać przeciwko Sycylowi, to naprawdę błyskawicznie e, jesteśmy w stanie ukąsić i rozjechać przeciwnika. To, to jest super w Sycylu. No bo na przykład, na przykład można grać Karokana. No i, ale w Karokanie to nawet jak biały nie wie, co się dzieje, to, e, to może mm, dłuższą chwilę, e, dłuższą chwilę żyć, nie? A tutaj w Sycylu, jak nie wiesz, co się dzieje, e, to od razu możesz e, pakować walizkę. E, dobra. Za darmo to uczciwa cena, dobrze o tym wiemy wszyscy. Więc zostaje tutaj pionek capnięty kolejny. No i tutaj nie ukrywam, no żadn- żadnej finezji w tej pozycji stosował nie będę. No po prostu zajadę oponenta masą pionków. No i tyle w temacie. Oczywiście bicie z szachem nastąpiło, więc piona nie tracę. No tutaj nawet różnopolowe gońce nie uratują przeciwnika, bo z praktycznego punktu widzenia to ja mam tutaj cztery piony więcej w takiej konfiguracji. Dobra, rzućmy szacha kontrolnego. I co, podejdziemy tak hetmanem po prostu, czy jest coś mądrzejszego? Dobra, podejdziemy hetmanem. Jak on wymieni, to zajedziemy go pionami, a jeżeli nie wymieni, to zajedziemy go po czarnych polach. W jednym i w drugim przypadku będę zadowolony z obrotu spraw. No może troszeczkę koślawo realizuję tę przewagę, ale, ale jest okej. No naj, najważniejsze, żeby wygrać partię. No mo, może, może to nie było, to goniec D cztery, tak jak teraz popatrzyłem. Może to nie było potrzebne. Trzeba było tam przyszykować się, żeby tymi pionami ruszyć. No goniec zamknięty. No dobra, to, to, to bez sensu zrobiłem. Muszę przyznać. Znaczy, no bez sensu to może za dużo powiedziane, ale no niepotrzebne to było. Niepotrzebne to było. Dobra. Zawsze patrzymy, co chce przeciwnik. Krótko mówiąc, wydaje mi się, że z hetmanami na desce znacznie łatwiej będzie zrealizować tę przewagę. Tym bardziej, że tam po, po, po tej wymianie jakieś tam wieża E jeden mogłoby być, jakieś tam atakowanie. No wiecie, o co chodzi. No dobra, więc tutaj hetman F cztery, wiadomo, groźby są tutaj oczywiste, myślę.
No i dla mnie najważniejsze przy realizacji przewagi, żeby właśnie nie dać jakiejkolwiek kontry rywalowi. Także taka wymiana hetmanów myślę, że bardziej nam przy... O, nie wymienił hetmanów. No dobra. Chciałem powiedzieć, że taka wymiana hetmanów bardziej nam, bardziej nas satysfakcjonuje, bo tam nie ma tego typu trików. No ale dobra. To po prostu przyspieszy nasze zwycięstwo, bo teraz będziemy, będziemy szachowali. No i tutaj przeciwnik ma problem, bo będzie musiał jeszcze oddać więcej materiału. Także myślę, że tutaj rywal został w tym momencie już finalnie rozjechany. Więc tak jak widzicie, znajomość tych typowych planów gry naprawdę załatwia nam sprawę na tym początkowym poziomie. No na tysiąc pięćset elo nie trzeba zakuwać jakichś chorych wariantów tam do trzydziestego ruchu. Ogólnie trzeba wiedzieć, gdzie figury i po co ustawiamy. No i przeciwnicy w głupi sposób się wywracają. Także jeżeli chciałbyś się nauczyć tych debiutów, to dawidszachuje kropka pl ukośnik klub. Zapraszam do Cebularza Lublin na start. Po zapisaniu się do klubu dostajesz cebularzowy repertuar debiutowy, gdzie właśnie te otwarcia są elegancko omówione.